Karol Kosak, rozmawiamy w KSW Crossfight Gym po treningu z twoim, z Jankiem Czerklewiczem, z Olkiem Bereżewskim i z Michałem Cieślakiem. Zanim zaczniemy rozmowę, jak chciałbyś, żeby cię nazywać, bo to różne wersje takich trenerów, nazw takich trenerów krążą, tak? Trener od przygotowania fizycznego, trener od treningu siłowego, motorycznego, jak sam to widzisz?
Myślę, że najbardziej taką znaczącą nazwą, którą chodzi w ogóle wśród sportowców i trenerów, to jest trener po prostu albo przygotowania motorycznego, albo trener przygotowania fizycznego. I myślę, że przy takiej nazwie możemy zostać.
Czyli nie siłowego?
Siłowego oczywiście też jest to jeden z aspektów i z parametrów, które gdzieś tam z zawodnikami, na którymi się pracuje, natomiast najbardziej popularne są faktycznie trener przygotowania fizycznego i trener przygotowania motorycznego.
Mhm. Jak dzisiaj oglądałem ten trening, on był troszkę inny dla Michała Cieślaka, troszkę inny dla Olka i dla Janka, bo są na innym etapie przygotowań. Tak? Ten trening Michała był bardziej nastawiony na siłę, a tutaj więcej było takiej eksplozywności i dynamiki. Tak?
Tak, zdecydowanie u Olka pracowaliśmy i u Janka pracujemy zdecydowanie nad eksplozją i nad szybkością jednak, ponieważ za 2 tygodnie już start. Natomiast u Michała jest takim okresem bardziej przygotowania go do tego treningu siłowego, czyli faktycznie jest więcej pracy nad taką motoryką ruchu, więcej pracy nad mobilnością ruchu, natomiast też skupiamy się faktycznie nad taką początkowym parametrem siły, czyli gdzieś tam zaczynamy budować tą siłę funkcjonalną.
Mhm. Jak ty w ogóle się odnosisz do, bo pracowałeś też z zawodnikami innych, tak? Nie tylko pięściarzami, ale innych sztuk walki, mieszanych sztuk walki. Jak ty się odnosisz do tego tematu zapotrzebowania tego rodzaju trenerów w tego rodzaju sportach? Bo jak popytasz na przykład trenerów z Nowego Jorku, chociażby tego Harry'ego Kite'a, który ostatnio był, to oni mówią, że tacy trenerzy psują tych pięściarzy i w ogóle są niepotrzebni do niczego, a z kolei no, wiemy, że czołówka światowego boksu już w tym momencie pracuje z takimi trenerami.
Myślę, że tutaj faktycznie trenerzy stricte już ci nazwijmy to tacy związani już z boksem czy związani z MMA, są tacy trenerzy i znam takie głosy, którzy mówią o tym, że to nie jest potrzebne i że to jest gdzieś tam psuje faktycznie ten boks, natomiast myślę, że jakby problem tu jest jeden. Faktycznie ci trenerzy nie współpracują razem i tutaj jest faktycznie spory problem może powstać już na samym treningu, tak, ponieważ tutaj akurat ja mam przyjemność trenować z głównym trenerem obecnie nokautu, czyli z Andrzejem Liczykiem, z którym współpracujemy już 6 lat razem i te treningi muszą się uzupełniać, tak? Bardzo dużo trenerów gdzieś tam związanych jakby z moją dyscypliną, czyli z tą fizycznością tych zawodników, nie dba o to, nie stara się współpracować razem, natomiast to musi być kompatybilne. Nie da się zbudować zawodnika na poziomie światowym, czy nawet Mistrzostwa Świata, tak jak a propos jak obecnie Michał Cieślak, gdzie nie będzie dwóch trenerów, czy nawet trzech, bo jeszcze do tego jest tak fizjoterapeuta, ja również jestem gdzieś tam wkładam sporo ruchu związanego z fizjoterapią jakby w samym treningu, czy to siłowym, czy to dynamicznym i tak dalej, natomiast to musi być współpraca, tak? Akurat tu ja się zajmuję, nazwijmy to, jak to ładnie trener Andrzej mówi, zdrowiem zawodnika i to ja dbam o to, żeby on nie wchodził w kontuzję, żeby tą kontuzję jak najmocniej amortyzować, żeby tą kontuzję jak najmocniej odsuwać w tym okresie przygotowawczym od zawodnika. Natomiast to musi być współpraca, tak? My codziennie rozmawiamy ze sobą, z trenerem Andrzejem, my codziennie ustalamy, co zawodnik jutro robi. Nie spotkaliśmy się w życiu tak, że ja mogę przyjść na trening z zawodnikami nieprzygotowany do tego, co zawodnik będzie robił jutro, czy co robił wczoraj i tak dalej. Więc ja myślę, że tu jest największy jakby problem i dlatego też trenerzy związani już z samą dyscypliną mają ten problem, że oni psują, bo tak jak napomniałem wcześniej, tu może powstać bardzo duży problem, tak? Jeśli ja na przykład, daję prosty przykład, jeśli ja dzisiaj robię z Michałem, faktycznie powiedzmy jesteśmy w tym 12 okresie, 12 miesięcy, 12 tygodni okresie przygotowawczym, tak? I ja robię dzisiaj taką ciężką siłę, a on na przykład, nie wiem, wchodzi jutro na tarczę i ma gdzieś tam tą tarczę zadaniową, no to wiadomo, zawodnik będzie ociążały, tak? Weszliśmy bardzo mocno w układ neurologiczny i w układ mięśniowy, więc zawodnik będzie ociążały, będzie ciężki w tym treningu, będzie mało skoncentrowany, będzie bardzo zmęczony, więc trener o tym musi wiedzieć, tak? Co ja robię, jakie ja mam plany, jakie on ma plany, co on chce zrobić i to musi się uzupełniać.
Wspomniałeś tutaj o zadaniowości, ale to jest takie słowo klucz, bo tutaj widzę, że to wszystko jest takie użytkowe bardzo. Są te treningi takie asymetryczne dla Michała Cieślaka, to nie jest takie dźwiganie sztangi, tak, na ławce, na gryfie, tylko jest to asymetrycznie robione i te treningi na gumach, które potem były i z Jankiem, i z Olkiem, no to widać, że tam udzielałeś takich rad bokserskich wręcz.
Tak, jest to, bo to tak jak wspomniałem wcześniej, tak, jest to też jakby złożone razem z trenerem Andrzejem, to myślę, że nie jesteśmy jakby w takiej współpracy też pionierami, tak, i współpracujemy faktycznie wiele lat, natomiast to jest ułożony już stricte trening pod danych zawodników, pod dany okres przygotowań, czy nawet często pod styl walki, tak, bo to, co często też używaliśmy na treningu dzisiaj, czy Łajanka, czy Wolka, to była właśnie ta kreatywność, tak, czyli myślenie, uczenie zawodnika, że ma się na treningu i takim, i takim, czyli na treningu specjalistycznym, bokserskim, na treningu specjalistycznym pod kątem danego parametru, czy to wytrzymałości, czy siły, ma myśleć, tak? Ma zawsze się zastanawiać i ma zawsze myśleć na tym, co robi i w jaki sposób to robi i tak jak tutaj mieliście okazję zobaczyć, tak, że jednak to myślenie takie ringowe można bardzo mocno przełożyć na taki trening funkcjonalny i właśnie to tutaj robiliśmy. Natomiast faktycznie wracając do Michała Cieślaka, Jeszcze nie ma jakby dokładnej terminu walki, więc faktycznie robimy te parametry obecnie, czy właściwie robimy te rzeczy, które w tym treningu już jakby właściwym, czyli okresie 12-miesięcznym robimy trochę rzadziej, bo mamy mniej na to czasu, natomiast faktycznie uważam, że asymilacją takiego zawodnika jak Michała, czyli po pierwsze jest zawodnikiem już bardzo doświadczonym, po drugie znamy dość mocno już się, ponieważ współpracujemy dokładnie już kilka lat, więc znamy się już dość mocno, też znamy swoje obostrzenia, tak, czyli wiemy, co Michał może robić, co źle wpływa na jego formę gdzieś później, wiemy, gdzie są jego słabości, więc też staram się teraz bardzo mocno w tym okresie czasu akurat wypracować to, aby te jego słabości minimalizować praktycznie do zera.
Użyłeś takiego określenia trener od zdrowia, tak? Coś w tym stylu. To są też aspekty, którymi się zajmujesz, czyli całe na przykład odżywianie, czy sprawdzanie, kontrola parametrów takich stricte zdrowotnych, nie wiem, wyniki badań krwi, coś takiego?
Tak, oczywiście ja to kontroluję, tak. Jeśli chodzi o dietę, to zawodnicy bardzo często już mają tutaj akurat ludzi, którzy mi współpracują, czyli dietetyków, natomiast faktycznie ja zawodnikom w tym okresie przygotowawczym, czyli tych 12 czy 14 tygodni sprawdzam te wyniki, czy w samym okresie sparingowym proszę o takie wyniki, aby sprawdzać te podstawowe parametry, aby pilnować przede wszystkim zawodników, bo dzisiaj mam wrażenie, że w ogóle taka świadomość sportowców, że to musi wszystko współgrać i być razem kompatybilne, jest niewielka, tak? Więc dość mocno faktycznie jakby staram się też przekazywać tą wiedzę zawodnikom, taką najprostszą, tak? Bo to nie o to chodzi, że muszę być endokrynologiem, żeby znać się na wynikach krwi, tak? I ja też tego nie robię, tak? Natomiast taka podstawa, czyli który parametr musi być w odpowiednim czasie przed walką wysoki, który niższy, dlaczego może być niższy, dlaczego może być wyższy, to jest taka, nazwijmy to, podstawa, jeśli chodzi o krew. Jest znajoma, myślę, mi i jest dostępna w wielu książkach i na wielu portalach. Natomiast faktycznie, jeśli jest coś niepokojącego, tak jak nawet ostatnia gdzieś tam rozmowa z Krzyśką Główką Głowackim, tak, że faktycznie ten na przykład jego wyniki testosteronu są gdzieś tam obniżone w tym okresie takiego ciężkiego przygotowania, tego ciężkiego sparingów, to też staram się wtedy łapać to i też mówię mu, że trzeba coś z tym zrobić, więc tą współpracę dopiero faktycznie rozpoczęliśmy, dlatego też staramy się dość mocno to od razu ingerować i faktycznie dość mocno jakby nakierowujemy go, tak, czyli idziemy do endokrynologa, tak, kierujemy go do endokrynologa, w którym ja jestem w kontakcie, tak, przekazujemy te wyniki krwi i wiemy wtedy, co z tym robić dalej, dlaczego może być taka przyczyna, jak możemy z tego wyjść, no bo tak jak wiemy, no te parametry krwi będą miały później odzwierciedlenie bardzo mocno jednak w walce.